I oczywiście, mano, witam was w kolejnym odcinku. Może się tym razem uda odblokować. No dobra, wracamy do naszego starego, dobrego łucznika. Ech, wierzę, że się uda. No co, no. Tu mamy statystyki, też sobie możemy podejrzeć, okej. Mamy drewniany łuk. Schemat w ogóle mamy na łuk. Okej, no ale to schemacik nie jest mi tak przydatny. Dobra, jazda. Pięknie, już jest pierwsze zioło lecznicze. Ej, co jest? Coś hitboxy tak czasami zawodzą, mam wrażenie. Dobrze, wszystko zdobyte. No i co tu mamy? Wojownik wręczny średnio A L dziesięć szansy do zamrażania. Oczywiście. Walka, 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 arenka. Mmm, czy my chcemy arenkę? Czy my chcemy arenkę? O, kardamon. Hmm, no nie wiem. Nie, chodźmy na normalną walkę. Oczywiście łucznika pierwszego, później pająka. Pięknie zamrożenie siadło. Potrójny strzał. Chociaż to pięćdziesiąt procent niezniszczalności na itemie też by było niezłe. O, dobra. Walka, arena, walka. Dobra, chodźmy tu. Pokonaj fale. A, dobra, to są fale przeciwników. Okej. A zwykły mieczyk to jest... Ale w sumie potrójny strzał jest idealny na arenę. Bo to tak wycina. No. Piromanta dwa. Piromanta dwa brzmi nieźle, ale strzelec jeden też brzmi nieźle. E, healing nie potrzebuję. Mogę iść na zwykłą walkę w sumie. Chociaż w healingu może być secret room. No ale dobra, chodźmy na zwykłą walkę. Dobrze. Pięknie. Mistrz uników. Szansa na uniknięcie obrażeń. Chcę. Chcę i chcę unikać. Coś jest, nic nie ma. Dobra, tu nic nie ma, tu nic nie ma, tu nic nie ma. Czyli bosso. Ale jest jeden problem. Może dostaniemy łuk tutaj. Tak, mamy drewniany łuk, czekajcie. Bo nasz łuk się już kończy, a nie chcę, żeby się rozpadł, bo jest miedziany. E, tu bomby, to sobie zdejmiemy, to tutaj, dobra. A my i tak będziemy spoko z nim bili przez ten potrójny strzał, nie? I opcję zamrożenia dodatkowo.
O, już się rozpadł. Nieciekawie, bo nam się łuk kończy. Muszę go zostawić. Jakkolwiek bombami spróbować. Fajnie, bomby się skończyły. Eee, słabo. No to kill off po jeden. No schodzi to H P, nie? Gorzej jak zrespi coś. Nie no, będę to pił dziesięć lat. Ale kolejny strzał łukiem go rozwali. Najlepiej jak zamrożenie wchodzi, bo wtedy go mogę tyrać i tyrać. Tego bossa. O Jezu. No i stamina też, nie? Leci w dół. Au. Nie no. Tylko no właśnie. <laughs> Ja już nie mam broni. Czy pokonam przeciwności losu? Nie no, kurde. Bez jaj. A czy... A nie, dobra, coś tam... O, ty. Okej. Mogę z łapki po prostu. Jakbym wiedział. Przecież kurde, jak on zrespił te moby, to tak średnio. Ech. Au. Nie, bez naprawienia chociaż raz tutaj, przed dojściem do Hollow Mine to nie da rady. Powiem szczerze. Ja go zrobię, ale no... O! Zajebiście, evade wszedł, czyli unik. Zaczyna się ich dużo robić.
Okej. Dobra. Powoli, pomału. Już jest nieźle, nie? Kurwa. Nie wierzę po prostu. Dobrze, że ta matka dalej skacze. To jestem... No. Że te robale ją zasłaniają. Trzeba ją jakoś zawsze wyciągnąć. Dobra, powoli, pomału. Tu niestety znowu strzelał w ścianę. No chodź tu. Weź się wysuń. Jezu, jaka armia. Bossa prawie nie widać. Nie, no dobra. Dam mu już... Bo to bez sensu. Kurde, jeszcze tyle zostało, a to by jeszcze pewnie więcej ich zrespiło. Ajajaj. Nie, no dobra, raz na pewno trzeba odwiedzić, kurczę, kowadło, bo bez kowadła, no lipa jest, jest lipa. A, tu jest niezniszczalna, dobra. A w sumie spróbujmy te pierwsze levele może. Dobra. Muszę uważać, bo jak na mnie skoczy, to... O właśnie. I tu teraz pojedyncze chłopaki. Żeby tylko depsa nie dostać, nie? No. Nie gridować. Powoli, pomału. Dobra. Zrobione. E, mędrzec magii średnio. Szansa na zamrożenie, fajnie, ale weźmy kryta może. Arenka. Hmm, chodźmy tu, może na zwykłą walkę. Fale przeciwników, dobrze.
Dobra. A, potrójny strzał, oczywiście. Mm, jest kowadło. Iść naprawiać? Czy jeszcze gridować? Zgridujmy. Niech stracę. Hmm? O, pajączek tutaj. Pięknie. <clears throat> Dobra, zamrażanie, ciężka ręka. Ciężka ręka to jest fajne. Weźmy sobie ciężką rękę. I teraz tak, healing, chesty. Mm. Myślę, że chesty chyba. Chesty i później byśmy uderzyli w dziesięć monet. Drewno, spoko. Dobra. Kurde, to już boss jest. Hmm. Okej, rozleciała się. Mamy jakąś broń jeszcze? Nie. Może być powtórka z rozrywki tak naprawdę. Chyba że mi to łuk wyleci. Chociaż z potrójnym strzałem ten damage wchodzi mega miodnie. Dobra, nice. Jeszcze drewniany łuk wpadł. Ognista strzała, łuki albo chodzenie. Ale weźmy szansę podpalenia. O, ty. Co to? Też diamentowy pierścień zwiększa zdolność użytkownika. Ty, super. Weźmy to. Tylko czy ja to muszę założyć? Czy ja to muszę użyć? O, okej, czyli w ten sposób mamy założony. Po prostu wrzucamy go do ekwipunku, klikamy załóż i on tu już jest. A czy jak tak przedstawię, to on się zdejmie? Nie, okej, czyli cały czas jest założony. A jak zdejmę do ekwipunku i go założę ponownie? To okej, nadal jest okej, spoko, dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć. Miedziana włócznia, no rzućmy ją sobie, tylko zróbmy tak. Wolę mieć go tutaj, żeby w razie czego wiedzieć, że na pewno jest zaekwipowany. Zniszczmy roślinki i idziemy dalej. Dobrze, jesteśmy w Hollow Mine.
Dobra. Siemano. Powiedz, że możemy coś stworzyć lepszego. Kurde, żelaza nie mam, no. Dobrze, przynajmniej mogę naprawić. Alright. Eee, czy ja coś od ciebie mogę chcieć, maguchu? Chyba nie. Trzeba będzie zbierać. No dobra, idziemy. Pięknie. Pierwszy level w miarę prosty. Uh. Myślę, że krytyki. Krytyk brzmi nieźle. Nawet nie kryty. Dobra. Przejść dalej, czyli arenka. Ale arenki nie wiem, czy chcę robić arenkę. Bo arenka mi strasznie łuk zjedzie. Chyba że z podstawowego na razie skorzystamy. Dawaj. Spróbujemy na pierwszym poziomie podstawowe, a później się pobawimy z resztą. O! No tak blisko? A, bo tu są trzy portale. Shit. A! O kurwa. Jezu. Oj, to nie wiem, wiecie. <laughs> Chyba sobie odpuścimy arenkę. Bo jak trzy portale są, to ja podziękuję. Eee, strzelec dziesięć do obrażeń, siedem i pół do kryta znowu może być. Dobra, i teraz statystyki sobie zobaczmy. dwadzieścia obrażeń broni zasięgowej. No to już, już daje dużo. Musimy iść chyba na kowadło. Może nie. Może możemy sobie teleport po prostu odblokować. No ale tutaj nic... Chociaż nie, mogę sobie potkę kupić na H P. Sprzedawaj. Eee... Nie wiem, te boby wyrzucę, powiem szczerze. Sprzedam w sensie je, bo nie są w ogóle użyteczne według mnie. Siarka. Mm, siarkę bym sprzedał, tylko zrobimy tak. Podziel. O, super. Sprzedawaj. I ekstra mamy równo trzysta, mogę sobie potionę kupić. Kupuj. Mikstura zdrowia. Zerujemy się. <laughs> Użyj. Dobra. I co? I tyle jak na razie. Nic więcej nie zrobię. Wracamy teleportem. H P trochę wrócone, to mi się podoba. Znowu arenka.
Szczerze? Są trzy teleporty, a jest w ogóle jeszcze mniejsze ten. Jeszcze mniejsza mapa jest. Nie czuję się na siłach, żeby to robić. A upgrade zawsze spoko. Szansa na podpalenie. Ile mam szansy na krytyka? siedemnaście. Będę miał prawie dwadzieścia procent. To nie wiem, to się nie opłaca, bo to jest dwa i pół tylko. Mogę wymienić zadychę, ale tu jest szansa podpalenia siedem i pół. To to bym wziął. Eee, zwój z nagrodą. Skrzyneczki. Skrzyneczki brzmią nieźle. Okej. Ziele lecznicze, fajnie. Drewniany łuk może być. Zawsze spoko na sprzedaż. Nie! Nie otworzyłem wszystkiego. Sad life. Oj, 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 oj. Dobrze mieć ten gorszy łuk, powiem szczerze. Idealnie się sprawdza. O, zniszczył się. Czekaj. A mam jeszcze jeden. Drewniany, drewniany. Bo mam upgrade'y w sumie do, od ognia, nie? I one mega dużo dają, nawet przy słabym łuku. Dobra, maguchów chyba już zniszczyłem. Teraz tylko te towery. No i ile? Już? Już, dobra. Uff. Dobra. Okej, musimy się tu przekopać. Mikstura siły, ale mikstura siły redukuje moc. Ale w sumie nie mamy zaklęć na razie, to idealnie się sprawdzi, powiem szczerze. Bo nawet jak będziemy się musieli przerzucić na włócznie albo na coś. Ty, jak ja mam się tam dostać? Przecież to są kurwa kolce wszędzie. Dashem? O! Okej. Piromanta wampir. No wampir z jednym procentem to mnie tak średnio. siedem i pół szans na kryta. No, mikstura siły znowu.
Fajnie, chociaż wolałbym mikstury zręczności, powiem szczerze. Tu mamy kolejne łuki. W sumie mogę sobie po prostu nastakować te łuki. E, czy coś tu jest jeszcze? No bo na ten, tym z czerwonymi oczami to jest jakiś hard level, wolałbym na to nie iść. E, gdzieś tu jeszcze się jakieś przejście otworzyło, może tutaj? Nie. Okej, to chodźmy tu. Na razie z tych słabszych łuków korzystamy. Przeżyj chmarę wrogów. O kurwa. Dobra. Wampir trzy. Ale jest szansa na uniknięcie większa. Hmm. Więcej statystyk. Mamy jakieś szanse na uniknięcie obrażeń? Skiwanie pełnej staminy. Niekoniecznie, okej. Ale to nam redukuje obrażenia. Wolałbym szansę wyssania życia mieć. Bo z triple shota ona mega może dać, nie? I znowu mamy teleport. Okej. To może nawet... O, tylko w ścianie się w połowie zrespił. No i potem już będzie boss, nie? Dobra, spróbujmy się jakoś sprzedać. <laughs> Ty, mam dwa zioła lecznicze. Muszę kupić fiolkę za pięćdziesiąt i mogę zrobić potiona. E, kupuj. E, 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 mikstura zdrowia, fiolka. Teraz tak, tak. Kociołek. Nie, musimy przełączyć się. Zwój, stwórz i super, stwórz. Pięknie. Podnieś, od razu użyj. Co? Jak to mi mało uzupełniło? O panie. Słabo. Słabizna. Może mogę... O, mogę. W końcu. Ale już na diaksowy niestety nie. Dobra. Chyba powiem, zrobię tak. Bo ja zazwyczaj kopię, jak już jest, wiecie, sytuacja opanowana. Więc lepiej sobie zrobić trzy łuki. <laughs> Że jakby się pokończyły inne. No i co, dawaj Borutę, no. Jara powinno być lepiej. Teraz się czuję... Liczę, że wyssanie życia wejdzie. No, człowieku. To trzymamy się na dystans, nie? No i to jest damage, panie.
Oj! Znowu nie zdążyłem zareagować. Kurde, szybko, szybko te pociski jego lecą. Au, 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 au. Kurde. Ciężko. Dobra, nice. To się udało minąć. Może jakieś wyssanie życia w końcu. Prawie go mamy? No i udało się. Nice. Demo skończone. Dziękuję za wypróbowanie gry. O, <laughs> nawet nie wiedziałem. Możesz zagrać ponownie, aby uzyskać zupełnie inne doświadczenie tego proceduralnego, generalnie generowanego świata. Jeśli Ci się spodobało, dodaj Hollow Mine do listy życzeń na Steam, co powoduje znacznie szybsze wydanie. W przypadku jakichkolwiek pomysłów lub problemów przejdź do menu i użyj przycisku opinie i błędy. Wszelkie podane przez Ciebie informacje zostaną wykorzystane do dalszego ulepszenia gry. Wszystko może ulec zmianie. Pełna wersja gry będzie miała więcej lokacji, postaci, wrogów, bossów i tak dalej. Ponadto gra będzie bardziej dopracowana, zoptymalizowana, błędy zostaną naprawione. Dołącz do naszego serwera Discord. No to oczywiście wszystko macie w opisie, ale również zachęcam do zagrania, bo jak widzicie, gierka jest miodna. Mimo wszystko byłem w stanie nagrać sporo odcinków, e, mimo że to samo po prostu demo, nie? To jest, jest się czym pobawić, e, więc co? Graj demo. O, i tutaj już mamy na przykład odblokowanego czarodzieja. Niestety tu wiadomo, nie mogę przejść dalej, ale już czarodziejem na przykład możemy sobie zagrać. I czarodziej już ma firebole. No. Także dzięki serdeczne za oglądanie. Do zobaczyska. Cześć, pa.